Klient, który decyduje się na ubezpieczenie dodatkowe typu autocasco, assistance, NW lub ubezpieczenie szyb, powinien zostać poinformowany o szczegółowym zakresie tego ubezpieczenia, bo zakres ubezpieczenia też nie jest zawsze identyczny. Także warto na to zwrócić uwagę.
Przy wyborze ubezpieczenia autocasco bierzemy pod uwagę potrzeby klienta. Klient sam deklaruje, jakie ma oczekiwania odnośnie tej polisy. My staramy się sprostać tym oczekiwaniom. Zawsze staramy się klientowi dokładnie wytłumaczyć, co zawiera jego ubezpieczenie, jaki posiada zakres, żeby klient wiedział, za co płaci.
W oddziałach CUK Ubezpieczenia posługujemy się autorskim komputerowym programem, który jest w stanie w ciągu 2 minut przeliczyć ofertę w 20 towarzystwach, z której klient wybierze najkorzystniejszą dla siebie opcję.
Klient otrzymuje ofertę na jednej kartce papieru w formacie A4 i na tej kartce znajduje się 20 różnych towarzystw z ofertą ubezpieczeniową, z której klient może sam sobie dobrać ofertę do własnych potrzeb.
Jeśli klient już wybierze daną ofertę ubezpieczeniową, taką polisę może zawrzeć bezpośrednio w naszym oddziale. Przy czym warto tu zaznaczyć, że ma możliwość płatności zarówno kartą, jak i gotówką. Ceny polis zawartych u nas nie różnią się od cen, które zawarłby klient w danym towarzystwie.
Biura CUK Ubezpieczenia we Włocławku mieszczą się na ulicy Kaliskiej i na ulicy Chopina. Są otwarte codziennie od 9 do 17, a także w sobotę od godziny 10 do 13.
Multiagencja CUK Ubezpieczenia działa na terenie Włocławka od 2004 roku. Jest to placówka na ulicy Chopina 42, natomiast placówka na Kaliskiej 87 jest młodą multiagencją. Mamy tutaj tą placówkę od tego roku. Nasza oferta cieszy się dość dużym zainteresowaniem, z tego względu, że klienci oszczędzają swój czas i pieniądze, nie muszą po prostu stać w kolejkach i przemierzać powiedzmy kilometrów, żeby odwiedzić każdego agenta, żeby porównać składki ubezpieczeniowe. Przychodząc do nas, klient jest kompleksowo załatwiony, ma wyliczoną składkę we wszystkich towarzystwach, no, w większości towarzystw, które są obecne na rynku.